W pierwszym odcinku opowiadaliśmy historię naszej Tesli, która spadła z traka. Dzisiaj jesteśmy już na serwisie, jesteśmy po weryfikacji, wiemy, jakie części uległy uszkodzeniu, są już przygotowane, także nie pozostało nam nic innego, jak zabrać się za robotę. Jak widzicie, tylna ściana wyciągnięta, a teraz zabieramy się za wyciąganie podłogi. Jak widzicie, część blacharska skończona, a teraz czas zabrać samochód do lakierowania i na testy.